Hej. A to, tak jak zawsze <laughs> mówię, albo bardzo często mówię, bardzo ciekawy temat. Nie napalaj się od razu na kobietę, którą zobaczysz, że zobaczysz, że ona jest tak piękna, że to się w głowie nie mieści. Czasem, jak zobaczysz, że ona jest piękna, to tylko jest takie twoje złudzenie i bardzo wielu facetów złudzenie, ponieważ pierwsze spojrzenie to jest tylko jakiś impuls do twojej głowy i bez przyglądnięcia jej się dłużej, czasami może być to bardzo, bardzo mylne. Nie zawsze, bo czasami spojrzysz na kobietę, powiesz, wow, faktycznie ona jest piękna. No i ona będzie, spojrzysz na nią za drugim, za piątym, za dziesiątym razem, będziesz twierdził, że ona jest piękna. Ale czasami jest tak, że spojrzysz, mówisz, wow, ale tak jak ja kiedyś coś takiego widziałem, że patrzysz z tyłu, mówisz, nie no, nieprawdopodobnie, jaka zgrabna, jaka ładna. Patrzysz dalej, mówisz, ona ma prawie sześćdziesiąt lat. No to dla młodzieńca, który miał dwadzieścia parę, to troszkę było <laughs> za dużo, więc to był efekt wow, ale chwilowy. Później wielokrotnie patrzę, kobieta, patrzę, wow. Patrzę dalej, paznokcie jakieś poobdzierane, tutaj pełno jakiś plam na brzuchu, ugina się, patrzę, piersi troszkę tam już latają, tańczą sobie. Czy wow? Mówię, no, mówię, idę dalej. Ale to ja. Ty również masz jakieś tam swoje podpunkty, również masz swoje jakieś tam e, rzeczy, na które zwracasz uwagę, więc moje jest takie skromne zdanie, zacznij zwracać uwagę u kobiety na szczegóły. Na szczegóły, ponieważ gdy jesteś nawet napalony, bo ona jest atrakcyjna, to ona to wyczuje, że jesteś napalony, a kobiety nie lubią napaleńców, nie lubią takich nagrzanych e, facetów mocno, bo widzą, że mogą nimi łatwiej manipulować. Ale jeżeli ty trochę ochłoniesz, bo zobaczysz, aha, tutaj coś ci nie pasuje, tam ci trochę nie pasuje, coś ci tutaj nie pasuje, więc jak będziesz trochę już ochłoniesz, weźmiesz parę oddechów, to również będzie ci łatwiej ją poderwać, yy, będzie dla ciebie ona łatwiejsza, bo będziesz od niechcenia chciał się z nią spotkać, a kobiety też to czują. Czują, czy jesteś napaleńcem, czy od niechcenia do niej dzwonisz i jeżeli jej się spodobasz, to na pewno będzie wolała się spotkać z facetem, który od niechcenia się z nią spotka, niż facetem, który napalony dzwoni po dziesięć telefonów, <laughs> czy będziesz miała czas, czy będziesz miała czas, a może jutro, a może pojutrze, a może po pojutrze, a może, a może za tydzień, a, mo, a, a może, a, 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 a może ona w końcu cię rozłączy i więcej się nie zobaczycie, bo będziesz tak na nią napalony. Więc taka skromna rada, zawsze jak rozmawiasz z kobietą, jakkolwiek ona by nie była intelektualnie rozwinięta, czy nie <laughs> rozwinięta, rozwinięta, Przyglądaj się na szczegóły. Przyglądaj się na garderobę, bo to bardzo dużo mówi. Te potróbki, te cekinki bardzo dużo mówią. Przyglądaj się na dłonie, przyglądaj się na to, na różne elementy na ciele u tej kobiety. Bardzo dużo czasami to może, e, e, można zobaczyć. Zobaczysz jakieś dziwne tatuaże z motylkami, to daj jej polatać, niech ona sobie polata, albo weź ją do, e, poleć ją na weekend na czterdzieści osiem godzin i będziesz wiedział, że masz fajnego motylka obok siebie czterdziestoośmiogodzinnego i puść, puść go dalej, no bo przecież motyle lubią latać, nie? Po co? Po co motyle mają być z tobą na długo, jak możesz sobie wziąć motylka i polatać czterdzieści osiem godzin? No bo jak ona lubi cała być w motylkach, no to lubi latać, więc nie przeszkadzaj jej, człowieku. Nie przeszkadzaj się, dostosuj się do kobiety, dostosuj się do motylka, a nie, że jej przeszkadzasz w jakikolwiek sposób, prawda? Ona chce latać, a ty co? Ty, ty jesteś jakimś egoistą, czy co? Każdy z nas jest po części egoistą tak naprawdę. To jest tylko takie skromne moje zdanie, skromna moja obserwacja. To będzie dla ciebie kluczowym, a być może, yy, fajnym sposobem na to, żeby łatwiej ci było poderwać wiele, wiele kobiet. Obserwacja, zobaczenie pewnych szczegółów, pewnych niuansów, pewnych rzeczy, które nie do końca ci odpowiadają. I w tym momencie, jeżeli z-, u-, po drugie, łatwiej się robi, yy, wrażenie na kobiecie, która tak naprawdę jest dla ciebie przeciętna, bo jeżeli nie będziesz zwracał na, na jej urodę, tylko zainteresujesz sobą, zainspirujesz ją czymś od siebie i zobaczysz jeszcze te jej elementy trzy albo cztery, które nie do końca ci odpowiadają, to ona sama będzie do ciebie napierała być może telefonem, jeżeli potrafisz to spowodować. A jeżeli nie potrafisz, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz, a ja pomogę ci w pewnych kwestiach, jeśli chodzi o Pewnoscsiebie, o uwodzenie, o relacje damsko-męskie. Ja osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknych Międzyzdroi. Życzę jak najwięcej cudownych randek i takie skromne ode mnie zdanie: zacznij zwracać na uwagę na szczegóły u kobiet, ponieważ będzie Ci łatwiej poderwać o wiele więcej kobiet. Hej!